Dzisiaj w naszej redakcji gościmy młodzież z gimnazjum w Lisiej Górze, która realizuje program Na własne konto. Zapytamy, czym jest dla Was ten program?
Ten program jest dla nas y, czymś w rodzaju przepustki do przyszłości. Pokazuje nam, jak mamy zaplanować swoją przyszłość, swoją drogę zawodową. No, możemy się wiele nauczyć właśnie dzięki temu programowi.
Co do tej pory udało Wam się zrobić, czego nauczyć w tym programie?
Jesteśmy już po pierwszym etapie realizacji programu. W czasie ferii zimowych odbyliśmy cykl spotkań warsztatowych, na której wyposażono nas w wiedzę teoretyczną i praktyczną. Przykładem takiej może być na przykład gra edukacyjna Rynek Jabłek. Naszym zadaniem było kupić za jak najwyższą kwotę wirtualne jabłka oraz następnie sprzedać za jak najniższą.
Co Wam dały wszystkie dotychczasowe działania, odbyte spotkania, wizyty? Czego się nauczyliście podczas tych spotkań?
Odbyliśmy wycieczkę do banku P K O S A w Tarnowie, gdzie dowiedzieliśmy się, jak funkcjonuje bank. To pozwoliło nam ugruntować i poszerzyć wiedzę zdobytą podczas warsztatów prowadzonych przez naszego opiekuna i studenta Głównej Szkoły Handlowej w Warszawie, Kostka, który pochodzi z Ukrainy. Na naszych zajęciach mówiliśmy między innymi o giełdzie, lokatach.
Niesamowitym doświadczeniem była dla nas także wizyta w firmie Certech, gdzie dowiedzieliśmy się, jak, jak zarządza się firmą, pracownikami i bezpieczeństwem. Dowiedzieliśmy się także, że wszystkie marzenia się spełniają, jeżeli tylko poprzemy je pomysł, własną pomysłowością i wytrwałością.
Podobne doświadczenie zdobyliśmy, odwiedzając przedsiębiorstwo prowadzone przez rodzinę pana Fido. Uświadomiono nam, jak wielką moc ma przekazywanie z pokolenia na pokolenie wiedzy oraz rodzinnych tradycji.
Niejako uzupełnieniem i poszerzeniem tej wiedzy były nasze spotkania z osobami, które w dużej mierze mają wpływ na to, co dzieje się w naszym ustawodawstwie, czy też zarządzaniu województwem. Było to spotkanie z panią poseł Urszulą Augustyn oraz z panem wicemarszałkiem Romanem Ciepielą.
Duże wsparcie mamy również ze strony dyrekcji naszej szkoły, e, głównie ze strony pana Marka Rzeszutko oraz dyrektora Jerzego Sadłonia. E, Zainteresowanie tego projektu rośnie wśród e, innych nauczycieli i uczniów. E, Stąd przeprowadziliśmy otwartą lekcję wśród klas pierwszych na temat ekonomii i przedsiębiorczości.
To był pierwszy etap. A co dalej? Jakie Wasze dalsze plany?
Rozpoczęliśmy drugi etap. Dotyczy on marketingu i zarządzania, a przede wszystkim przygotowujemy się do pracy projektowej, której celem jest stworzenie gazety ekonomicznej wraz z mini biznesplanem wydania. Nasza młodzieżowa gazeta ekonomiczna Jest formułą projektową, która będzie oceniana zarówno przez internautów, jak i przez profesjonalne jury, które zostało powołane przez wspomnianą już tutaj Fundację Wsi Polskiej.
Ostatnie moje pytanie kieruję do opiekuna grupy młodzieży, która uczestniczy w tym programie. Czym ten program jest dla uczniów i w jaki sposób szkoła pomaga w rozwoju młodzieży, w jaki sposób oprócz podręczników właśnie ten program wzbogaca ich wiedzę?
Program Na własne konto stwarza uczniom naszej szkoły możliwość zgłębienia wiedzy z zakresu ekonomii oraz przedsiębiorczości. Tak jak wspomniałem, spotkaliśmy się w okresie ferii na zajęciach teoretyczno-praktycznych, które zupełnie odbiegały od tych, z którymi spotykałem się codziennie w szkole, gdyż bawiliśmy się, a jednocześnie uczyliśmy się. Następnie, tak jak moi poprzednicy wspomnieli, wybraliśmy się do firm, gdzie w sposób praktyczny zdobywaliśmy wiedzę. Szkoła jest miejscem, gdzie należy kształcić młodzież, a ten program stwarza im możliwość zgłębienia wiedzy z, z dziedzin, z którymi tak naprawdę nie mają do czynienia w gimnazjum. Otaczamy ich ogromnym wsparciem, a co widać, bardzo chętnie uczestniczą w różnego rodzaju przedsięwzięciach, więc jestem z nich bardzo, ale to bardzo dumny.
Czy warto podejmować takie działania?
Oczywiście warto podejmować takie działania, gdyż na początku wydawało mi się, że młodzież niezbyt chętnie będzie uczestniczyć w zajęciach z ekonomii oraz przedsiębiorczości, gdyż są to trudne zagadnienia. Jednak przeszli samych siebie i, i naprawdę jest to wspaniała grupa. I wydaje mi się, że należy, należy takie programy oraz projekty kontynuować i realizować, szczególnie wśród młodzieży gimnazjalnej.
Kontynuując spotkanie, naszym rozmówcą jest dzisiaj prezes telewizji Tarnowska T V, pan Zbigniew Filar.
Witam serdecznie.
Od jak dawna funkcjonuje Tarnowska T V na rynku? Jak wyglądały początki i jaki jest obecnie Państwa zasięg?
Nasze początki sięgają dwa i pół roku wstecz, kiedy to wymyśliłem sobie, żeby zrobić własną telewizję. Wcześniej pomagałem przy tworzeniu innej telewizji lokalnej, która jeszcze funkcjonuje na rynku. Ponieważ te moje marzenia o pracy w telewizji, o tym, żeby współtworzyć telewizję, czy brać udział w pracy jako reporter, wynoszą się z etapu szkolnego, kiedy w liceum prowadziłem Radiowęzeł, współpracowałem wtedy z radiem Dobra Nowina, zbieraliśmy, też mieliśmy współpracę z salonami muzycznymi, gdzie pozyskiwaliśmy muzykę do Radiowęzła. Wtedy to były trudniejsze czasy, kiedy w latach dziewięćdziesiątych chcieliśmy zrobić radiowęzeł. Nie było jeszcze tak Rozwiniętej techniki jak M P trzy, jak C D, które wchodziły dopiero na rynek. Zaczynaliśmy na kasetach puszczać muzykę, single zdobywaliśmy od radia po sąsiedzku, bo chodziłem do szkoły na B M A, do zespołu szkół ekonomiczno-gastronomicznych i tam zaszczepiła się właśnie we mnie chęć tworzenia pracy w mediach. To, żeby stworzyć własną telewizję, to też jest czas, kiedy rozwój internetu pozwolił za niewielkie pieniądze rozpocząć taką działalność. Przez te dwa i pół roku doszliśmy do takiego poziomu, że właśnie dzisiaj możemy porozmawiać tutaj na kanapie, czy wcześniej w programie w kawiarni naprzeciwko, że mamy więcej kamer, więcej mikroportów, że to może wszystko funkcjonować.
W Tarnowie, jak nam wiadomo, fun- funkcjonuje kilka tego typu firm, zatem konkurencja jest duża. Od czego zależy efektywność pana firmy?
Główną konkurencją dla nas nie tylko są telewizje internetowe, ale tak jak pani wspomniała, również radio, prasa, gazety, ponieważ nasze media działają na rynku lokalnym, więc te wszystkie przedsiębiorstwa, które mogłyby się reklamować, muszą dokonywać wyboru. Dzisiaj większość mediów sprowadza się do internetu. Coraz więcej ludzi, młodych przede wszystkim, używa iPadów, iPhone'ów, smartfonów, laptopów. Ta technika wchodzi w nasze codzienne życie. Coraz częściej sięgamy do internetu i to właśnie chyba jest nasz sukces, że codziennie mamy ciekawe informacje, codziennie uaktualniamy stronę internetową, codziennie przekazujemy informacje z naszego regionu, bo wspomnę, że nasz region obejmuje kilka powiatów, subregion tarnowski tak zwany, brzeski, tarnowski, bocheński i dąbrowski. Myślę, że też upartość w działaniu, konsekwencja. Nie zważamy na to, że jesteśmy krytykowani w dobrym czy złym kierunku. Zawsze wyciągamy to, co najważniejsze dla nas. Jeżeli jest to krytyka, powiedzmy, konstruktywna, że z tego mogą wyjść fajne rzeczy, oczywiście się przychylamy do tego, żeby poprawić tą jakość w miarę możliwości finansowych, technicznych.
Jaką funkcję spełnia w Państwa działaniu reklama i marketing? Kto ją organizuje i w jaki sposób?
Działania marketingowe od swego początku nie były aż tak ważne. Dopiero ostatni rok przyniósł informację w terenie, że istniejemy. Rozwiesiliśmy trochę billboardów w regionie, które pozwalają utożsamiać mój wizerunek jako właściciela telewizji, Utożsamiać region z telewizją. Także te działania głównie są prowadzone przeze mnie. Od niedawna mamy na stałe Agnieszkę, która jest menedżerem reklamy i promocji. Zajmuje się głównie pozyskiwaniem reklamodawców, uzgadnia warunki, na jakich będą emitować u nas reklamy. Ważnym jest dla mnie to, żebym mógł w jakiś sposób realizować swoje właśnie marzenia poprzez prowadzenie programów, poprzez wyjazdy w teren, przygotowanie reportaży.
Działalność tego typu, jaką jest T V, wymaga szybkiej reakcji na to, co się dzieje ważnego w rejonie Państwa działalności. Jak Państwo docieracie do tych informacji?
Na początku wyszukiwaliśmy tych informacji poprzez inne portale internetowe, poprzez inne na przykład rozgłośnie radiowe, które funkcjonują w tym regionie. Dzisiaj już mamy o tyle łatwiej, że większość instytucji publicznych, muzeów, samorządów, basenów, klubów sportowych wysyła do nas zapytania o patronat medialny, informuje o o, z prośbą o nagłośnienie imprez, czasem komercyjnych, czasem niekomercyjnych. Dlatego teraz już mamy o tyle łatwiej, że to my dobieramy sobie tam, gdzie pojedziemy i jaką ilością reporterów dysponujemy. Tak jak dzisiaj realizujemy tutaj z Wami spotkanie, wcześniej realizowaliśmy nagranie w kawiarni naprzeciwko, a dwóch pracowników, reporter i kamerzysta, są na innym nagraniu. Mają dwa wydarzenia, które realizują w tej chwili w Radłowie i w okolicach Radłowa, więc te prace już dzielimy między sobą i przynoszą właśnie one efekt.
Ilu ludzi zatrudnia Tarnowska T V i na jakich stanowiskach? Czy do wykonywania tych obowiązków zatrudnieni są specjaliści, czy też ludzie, którzy się tym po prostu pasjonują?
Po części specjaliści, można tu mówić o Magdalenie Parze, która od lat związana jest z mediami. Też mamy do współpracy Monikę Ciepluchę, która prowadzi program Tarnowska Kanapa, też związaną z byłą telewizją kablową, współpracowała wcześniej z telewizją konkurencyjną, przeszła później do współpracy z nami. Na stałe zatrudnionych osób tutaj mamy pięć, też mamy dwóch stażystów, którzy realizują programy z Urzędu Pracy. Też mamy kilka osób, które współpracują z nami. To są firmy, które wykonują usługi filmowania, fotografii. Też mamy osoby na umowę o dzieło, więc różne formy zatrudnienia w zależności od potrzeb, w zależności od tego, kto jakim czasem dysponuje, w jaki sposób my też finansowo dysponujemy środkami, aby zlecić takie zadania na filmowanie imprez, na przygotowanie reportaży. To to są duże koszty, mimo tak małej działalności, jaką jest telewizja internetowa.
E, Jakie są największe sukcesy Tarnowskiej T V?
Na pewno największym sukcesem to jest to, że ciągle rośnie nam oglądalność, że ciągle jesteśmy na górce do, i tej górki jeszcze szczytu nie widać, bo w ekonomii jest tak, że jest dół, jest góra, jest dół, jest góra. My jeszcze idziemy pod tą górę i mam nadzieję, że jeszcze długo będziemy iść cały czas, mając taki wiatr w żagle i, i chęć tej, tego rozwoju, bo poszerzanie programowe, zdobywanie nowych tematów, coraz łatwiej nam to przychodzi. To też jest pewien sukces, że dwa i pół roku telewizja, która powstała praktycznie z pasji, miała szansę, ma szansę się utrzymać.
Jakich rad by nam, by nam Pan udzielił w zakresie zakładania takich działalności? Na co powinniśmy zwrócić uwagę?
Przede wszystkim przy prowadzeniu telewizji internetowej czy jakiejkolwiek pracy w mediach najważniejsze jest to, aby prowadzić taką działalność z pasją. Ponieważ praca dziennikarza, reportera czy, czy właściciela telewizji to jest pewne wyzwanie. To jest tak, jak lekarz idzie leczyć, a nie, nie, nie do końca to jest jego praca. To też jest pewne powołanie. Także dziennikarz też jest powołany do pełnienia pewnej misji. Jeżeli ktoś idzie pracować jako dziennikarz po to, aby odrobić osiem godzin pracy, zamknąć teczkę i iść do domu, to nie przyniesie mu to po pierwsze satysfakcji, a po drugie przygotowywane materiały nie będą do końca pełne i jego satysfakcjonowały. Także tutaj trzeba mieć w sobie tą iskierkę chęci, uśmiechu i, i pomysłu w głowie.
To bardzo cenne wskazówki i na pewno z nich skorzystamy. Dziękujemy za rozmowę, którą prowadziła Gabriela Jasnosz.
Ola Żołądź.
Aleksandra Bezak.
Dziękuję serdecznie.